We wtorek Kinga jak zawsze ruszyła rowerem o poranku do pracy, do wegańskiej knajpy, która jest niedaleko stąd. Kierowca, który jechał za nią, wyprzedzał, mimo tego, że naprzeciwko jechał tramwaj i było to niedozwolone w tym miejscu. Całość skończyła się potrąceniem jej. Ona trafiła na stół operacyjny, gdzie przeprowadzili 7-godzinną operację. W tym momencie ma złamany kręgosłup. Jest to na tyle poważne obrażenie, że nie wiadomo kiedy i w jaki sposób będzie znów sprawna.
Z Kingą znam się dopiero rok, więc stosunkowo krótko, ale w tym czasie zdążyliśmy zrobić wiele fajnych rzeczy. Byliśmy razem na kilku festiwalach, jeździliśmy trochę po Polsce, chodziliśmy do kawiarni, galerii, muzeów, parków. Też jak byłam na Erasmusie w Hiszpanii, Kinga przyjechała do mnie i jeździliśmy razem po Andaluzji. W tym czasie bardzo się polubiłyśmy, dlatego zamieszkałyśmy razem. Właściwie dzięki Kindze poznałam mnóstwo ludzi z wielu różnych środowisk i wierzę, że wspólnymi siłami możemy pomóc Kindze stanąć na nogi.
Kingę poznałem już ponad 2 lata temu. Pamiętam, że spotkaliśmy się pierwszy raz w Baszcie, kiedy sprzedawałem jej wegańskie jedzonko. To jest Lara, pies Kingi, który jest pod jej opieką już prawie 3 lata. Razem zaczęliśmy chodzić na wspólne spacery z naszymi psami, pić pyszną kawę oraz zbijać sobie piątki na koncertach. Kinga na maksa kocha wszystkie zwierzaki. Była domem tymczasowym dla ponad kilkudziesięciu psów, opiekowała się, myślę, że z 2 milionami szczurów, pomagała też Fundacji Tara oraz schronisku dla bezdomnych zwierząt. Kinga jest osobą, która chyba najbardziej kocha życie. Kocha wychodzić na spacery nawet w totalnym deszczu. Mam nadzieję, że razem, wspólnymi siłami postawimy Kingę na nogi i damy jej tę możliwość, żeby razem ze swoim psem dalej chodziła na spacery nawet w najgorszy deszcz. Wszyscy razem pomagamy Kindze stanąć na nogi.
Pomagamy Kindze stanąć na nogi!